Elektryczna proteza ręki studenckim projektem roku. Urządzenie to zaprojektowała i wykonała studentka Politechniki Krakowskiej Agnieszka Tkaczyk. Rozmawiał z nią Łukasz Krasny.
Książki warto czytać. Okazuje się, że są osoby, dla których mogą być one inspiracją. Udowodniła to studentka czwartego roku Politechniki Krakowskiej Agnieszka Tkaczyk. Dzięki powieściom Stanisława Lema stworzyła elektryczną protezę dłoni.
W jednej między innymi to były tak zwane zdalniaki, że właśnie można było elektrodami podpinać do ciała i sterować takim robotem na odległość.
Wynalazek powstał w ramach pracy inżynierskiej przy współpracy z globalnym liderem technologii w dziedzinie energetyki i automatyki. Proteza działa dzięki elektrodom, które zbierają i przetwarzają sygnały z mięśni znajdujących się w przedramieniu. Dzięki temu impulsy są przekazywane do protezy.
Na takich ścięgnach te palce operują. Są silniczki, które występują w roli mięśni, które poruszają konkretnymi ścięgnami i antagonistycznie właśnie one pracują. Dzięki temu palce się zginają i otwierają.
Podobne rozwiązania z każdym rokiem coraz częściej pojawiają się na rynku protez. Jest szansa, że ten projekt również pomoże osobom po amputacjach powrócić w jakimś stopniu do normalnego życia.
Tak jak rozmawiałam z jednym panem właśnie po amputacji, że już bardzo dużo zmienia w życiu, jeśli osoba ma dłoń, którą może cokolwiek chwycić. Nie wiem, na przykład zawiązać sobie but, czy ubrać się, albo to jak ten pan mówił, że na przykład jazda na rowerze. Już samo chwycenie właśnie ręką zmienia dużo.
Przed Agnieszką Tkaczyk jeszcze studia magisterskie, ale już teraz zapewnia, że myśli o kolejnych rozwiązaniach. Łukasz Krasny, Kronika.